Raz. Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Niech
Gwiazdka pomyślności
nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam!
Hej!
Niech żyje nam!
Hej!
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam!
I jeszcze jeden!
I jeszcze raz! Sto lat, sto lat, niech żyje nam! Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam! Hej! I jeszcze jeden, i jeszcze raz! Sto lat, sto lat, niech żyje nam! Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam!
A kto?
Adasia!